Cześć, to ja, wasz doktor Gok, bohater, nawet super bohater na nudę. No, to ja. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić robale. To będzie taka bardzo prosta, plastyczna rzecz, bo ja z plastyki byłem cienki, byłem najlepszy z W F u, jak widać na wcześniejszym filmiku. <laughs> No, do tego, co dzisiaj zrobimy, będziemy potrzebować tak, kartkę papieru, najzwyklejszą kartkę papieru, nożyczki ostre <laughs> i w późniejszym etapie ołówek, długopis, kredkę, cokolwiek i rurkę, zwykłą rurkę, najzwyklejszą. <laughs> No, e, zaczynamy od tego, że z tej kartki papieru wycinamy o taki, taki oto e, pasek papieru. E, to, to będzie na jednego tego ro, ro, robaka. E, pasek papieru e, szerokości trzy centymetry e, i długości piętnaście centymetrów. Zostało to sprawdzone, dłuższe się nie sprawdzają, krótsze tak średnio. No i teraz tak, żeby pokazać wam bliżej, to ja muszę tą kamerkę troszkę dać <laughs> tutaj w inną stronę. O tak, o, z mojej pięknej twarzy <laughs> na, na moje cudne ręce. O, myślę, że będzie dobrze widać. Uwaga, o, pokazuję. Dobra, słuchajcie, mamy tą kartkę. Składamy ją sobie na pół, żeby, żeby zaznaczyć środek. Po prostu. O, środeczek. No super. E, I teraz tak, składamy jeden boczek do środka, wkładamy, te składamy i drugi tak samo. O, proszę bardzo. <laughs> O, super. I mamy już to zrobione tak, jak widać. O. I teraz drugi raz to samo robimy. Mm, no super. Dobra, dobra. O, no. No chodź tu, chodź tu. No, o, jest. I całość, moi drodzy, jeszcze na pół. O tak. Całość składamy tak. O, mamy taki prostokącik. Zobaczcie, o, taki. I teraz bierzemy nożyczki i e, nożyczkami, e, pamiętajcie, nożyczki są ostre. E, jak e, nie umiecie, poproście rodziców. No, <laughs> uwaga. Tniemy tutaj te różki, żeby troszkę zaokrąglić brzuszki naszych robali. Raz, dwa i trzy.
I, i cztery ała. <laughs> No nie, nie, żartuję, nic się nie stało. E, I teraz uwaga, e, rozkładamy, rozkładamy tu naszego robala, proszę bardzo, ale nie tak całkiem na płasko. Poczekajcie, o, żeby powstał taki mniej więcej robal. O, widzicie? A, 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 a jest, nie? I teraz możemy go troszeczkę <laughs> ozdobić, e, narysować, jak ktoś ma talent plastyczny, rysuje oczy. Cudne oczy, przez te, a, a to nie, nie, dobra. Oczy, są oczy, a są, <laughs> no, oczy. I tu z tyłu, y, tak dla zaznaczenia, można, nie trzeba. Ja sobie zaznaczam zawsze gdzieś w tym miejscu y, taką kuleczką albo kwiatuszkiem <laughs> y, miejsce, gdzie będziemy dmuchać. <laughs> No właśnie, już wam mówię, o co chodzi. Żeby wprawić w ruch <laughs> nasze robale, musimy dmuchnąć rureczką, którą tutaj mam, i w, w, no tu w tył, <laughs> no, w tą kropeczkę, którą narysowałem. Popatrzcie. I wygląda to mniej więcej tak. I teraz możemy sobie urządzić zawody, który robal <laughs> szybciej dotrze do celu. Możemy zrobić labirynt. Ja z moimi szkrabami zrobiłem o takie, takie różne, różnorakie robale i zrobiliśmy labirynt i, i ścigaliśmy się pojedynczo, mierzyliśmy czas, który robal szybciej pokonał labirynt, ten, ten wygrywał. Moi drodzy, dlatego bawcie się dobrze. Można zrobić duże zawody na podłodze, na <laughs> długim stole. Można sobie tak po prostu je uruchomić. Zobaczcie. O. No, <laughs> dlatego bawcie się, bawcie się dobrze, <laughs> kochani. Pozdrawiam, doktor Gok. Robal, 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 robal. Jurek. <laughs> No, do zobaczenia. <laughs>